Nie ma mojego taty?
Jest, jest.
Pani Iwona, ta starsza pani, była totalnie pijana.
Ta kobieta.
Tak, ta kobieta była totalnie pijana. Jest mój tata, czy nie ma go?
Dzień dobry.
Ała, no ała!
Tutaj pojawia się córka.
Tak. Córka też była pijana. Który opiekuje się starszymi ludźmi?
Ja, ja to załatwię.
Zapłaciłam za to, żeby tata tu był bezpieczny, tak?
No.
Czy tata jest bezpieczny tu?
A nie?
Przy pani zachowaniu?
A nie jest?
Szarpała pana?
Tak. Ile razy? Dużo razy, dużo razy.
Pan Władysław mieszkał w prywatnym domu seniora od sierpnia ubiegłego roku. Czworo jego dzieci było przekonanych, że tata ma tam dobrą opiekę. Jednak wydarzenia z ostatniej wizyty w ośrodku wszystko zburzyły i sprawiły, że rodzeństwo nie potrafi uwierzyć w to, czego doświadczać miał ich ojciec.
To jest prywatny ośrodek, państwo płacą duże kwoty.
Tak, Tak.
I e, byliście przekonani, że tato jest pod dobrą opieką.
Tak.
Wychodziliśmy już. Mówię do taty, dobra, mówię, widzimy się jutro, zadzwonimy jutro, mówię, to spotkamy się jutro. No i wychodząc, tata chciał wyjść pożegnać się z nami. I ona w tym czasie złapała tatę, tak, i go po prostu szarpnęła i pchnęła. Więc mówię, przepraszam bardzo, mówię, co pani robi? No i zaczęła się od tego awantura. Proszę zostawić mojego tatę.
Zostawiam pana tatę, no.
Bo nie ma, nie, nie ma prawa go pani szarpać.
Ja nie szarpię.
Ale szarpała pani go wcześniej.
Pan opuszcza ten ośrodek w tym momencie, nie? Miesiąc czasu jest e, wymówiony.
Beata, ta pani jest wypita przede
Ta pani nie...
Tak, tak, wypita jest.
Przede wszystkim. Ja już dzwonię, ja zaraz wychodzę za bramę i dzwonię po policję oczywiście.
Ale pani nie jest trzeźwa teraz. Pani nie jest trzeźwa.
A muszę przecież...
W trakcie awantury pojawiła się córka agresywnej kobiety.
Pani jest pijana.
Cholera jasna, mać człowieku.
Po pierwsze, nie dotykaj mnie! Naprawdę, nie dotykaj mnie! Pani, proszę mnie nie dotykać! Co ty robisz? Weź, idź! Weź, idź, idź!
Ja dzwonię po policję w tym momencie.
Ja też.
Co to w ogóle ma być? Czy to jest dom, który opiekuje się starszymi ludźmi?
Idź stąd, ja, ja to nie załatwię. Co ty robisz, ej? Co się z tobą dzieje, ej? Ja to załatwię. Ja jestem właścicielem tutaj, ty nie będziesz załatwiać. Koniec. Koniec gadania. Ty nie będziesz załatwiać tutaj nic.
Beata. One są dwie na...
Nagrywaj to, nagrywaj.
Co ty robisz, ej? Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Weź tam.
Co robi? Co, co robi?
Policja już jedzie, chłopie.
No dobrze, że jedzie, no i co pan robi?
Jak się pan nazywa?
Weź to, weź to sobie.
Ale co ty robisz, komu?
Zamknięte.
Tak, zamknięte.
Bo ja chciałem z panią pogadać. Strach w ogóle cokolwiek powiedzieć. Ze mną była podobna sytuacja. Tylko o kąpiel chodziło. Opiekunka się zaoferowała, że mnie wykąpie po trzech tygodniach. Bo tak kąpiel tutaj jest, jak człowiek nie dopomni, no to nie ma. Ja po trzech tygodniach mówię, umyj mi chociaż głowę. A mówi, że jak przyjdzie na noc, to mnie wykąpi. Piętnaście po ósmej chyba gdzieś było. Ja się ubrałem w szlafrok, rozebrałem się i poszłem się kąpać. A ta przyleciała. Ja pierdzielę, co się tam działo w tej łazience. Nawalona była jak stodoła znowu.
Szefowa.
Szefowa. Kopnęła mnie. Za włosy mi wyszarpała, nawyzywała, żebym zdechł.
Tam to było piekło.
Uspokój się, tata.
Uspokój się.